Samochód oraz mieszkanie Kostka zostały wystawione na sprzedaż, a internet twierdzi, że jest zmuszony do takich kroków, bo jego kariera się kończy. Wielka drama pomiędzy Bartkiem Kubickim a Bagim okazała się ustawką i porządnym żartem na Prima Aprilis, a Sofi postanowiła odnieść się do hejtu związanego z dniem zatrzymania Wojtka Goli i opowiedziała o operacji powiększenia biustu, na co internet znowu reaguje bardzo krytycznie. O Sofii, czyli dziewczynie Wojtka Goli, zaczyna się słyszeć coraz więcej, a po jej ostatnim materiale dosłownie nie widać końca krytyki. Sofi działała głównie na TikToku, jednak jakiś czas temu wspólnie z Wojtkiem Golą oraz Jellyfrucikiem założyli kanał Chaosi. Po czasie dołączyła tam jeszcze jedna osoba, ale ich filmy nie zdobywają dużej popularności, a wyświetlenia spadają mocno w dół, porównując do pierwszego odcinka, gdzie każdy był jeszcze zainteresowany tym projektem. Ciekawe dlaczego.
To robisz tak,
Pod dupę. Ale to no i patrz, jak to.
No jak?
Takie małe?
Przepraszam, ja nie wiem, gdzie ja mam sobie to włożyć.
Dziewczyna Wojtka Goli postanowiła założyć własny kanał i wstawiła pierwszego vloga, w którym opowiedziała o operacji powiększenia piersi. Filmik ten obił się echem w sieci, ponieważ odpowiedziała tam na krytykę w jej stronę i kilka kontrowersji wokół zatrzymania jej partnera. Ale więcej o tym opowiedziała Nati w swoim ostatnim filmie, także jeżeli chcecie być na czasie, to polecam wam go nadrobić. Jak się okazało, nie jest to jedyna rzecz, za którą została skrytykowana, ponieważ pod jej filmem możemy przeczytać niepochlebne komentarze odnośnie operacji powiększania biustu. Idealny odcinek pokazujący, jak ludzie mający pieniądze są biedni. Wspaniała dziewczyna, taka nie za ładna, nie za mądra. Ten vlog pokazał mi, jak smutne życie mają influ i ściemniają w mediach. Sofi stoi obecnie w ogniu krytyki, a w sieci pojawił się także filmik pewnej brafiterki, która skrytykowała ją za niestosowanie się do zaleceń lekarzy. Od 6 do 8 tygodni po operacji powinna nosić specjalistyczny biustonosz, dzięki któremu implanty się nie przemieszczą, a cała rana się dobrze wygoi. Jak widzimy na jej nowych zdjęciach, niestety tak nie jest. Brafiterka w swoim filmiku zaznacza, że nie rozumie, czemu tak młode dziewczyny robią sobie inwazyjne operacje, a później nie dbają o siebie i są zszokowane, że coś nie do końca poszło po ich myśli.
Dlaczego wy, dziewczyny, robicie sobie tak inwazyjne zabiegi w tak młodym wieku i nawet nie jesteście w stanie przestrzegać zaleceń lekarzy, specjalistów przez kurwa miesiąc? Stabilizacja implantów, minimalizacja obrzęku i ryzyka przemieszczenia implantów. No i prawidłowego gojenia, wspomagania, ale kurwa, potem się dziwicie, że macie autostradę A2 między cycami. No naprawdę.
Wpisując gdziekolwiek w wyszukiwarkę zalecenia po operacji co do noszenia specjalistycznego stanika, możemy uzyskać chociażby takie informacje.
I w tym biustonoszu pacjentka musi funkcjonować, również spać przez okres pierwszych kilku tygodni po zabiegu. W zależności od rodzaju operacji, od rodzaju zastosowanego implantu, może być konieczność noszenia takiego biustonosza przez 6-8 tygodni, nawet do 3-4 miesięcy po zabiegu.
Lub nie narażanie się na aktywności, luźne i łatwe do zakładania ubrania, czy niepodnoszenie rąk. Nie znamy zaleceń jej lekarza i być może jest to robione za jego zgodą, ale w komentarzach widać sporo opinii dziewczyn, które również nie mogły się doczekać efektu końcowego i zdecydowanie za szybko zaczęły zdejmować biustonosz pozabiegowy. Poczytaj sobie na grupkach facebookowych historie innych lasek, które też za szybko ściągały staniki po operacji, jakie fatalne skutki to powoduje. Dokładnie, a potem pretensje do lekarza i płacz. Zalecenia lekarskie, widzisz mnie? Dlaczego nie masz pasa pooperacyjnego? Dowiedzieliśmy się jeszcze, że operacja nigdy nie była jej marzeniem i największą potrzebą, a zrobiła to jedynie przez opinię internautów.
To nie jest tak, że kurde, ja marzyłam o tym całe życie. Mi moje piersi...
To chyba nie jest tak, że ktoś na ciebie wpłynął.
Może trochę internet. Patrz, ja nigdy o tym nie myślałam, ale jak zaczęli pisać...
Nie ma co się przejmować komentarzami z internetu.
Ale ja się nie przejmowałam, tylko mi to usiadło trochę w głowie.
Całą sprawę skomentowała nawet partnerka Nitra Sandra, która postanowiła odpowiedzieć lekko zaczepnie pod jedną z opinii na X-ie. Cyce się rozjadą jak u Natalii, na co Sandra odpowiedziała. Natsu ma taką klatkę piersiową, rozjechały to się u tej Janowskiej i Wersow. Sofi na ten moment nie odniosła się do krytyki po vlogu, jednak jest to bez wątpienia dla niej ciężki czas, ponieważ każdy jej ruch jest mocno obserwowany. Pamiętajcie, żeby subskrybować kanał i być na czasie. Jakiś czas temu mówiłyśmy wam o tej wielkiej dramie pomiędzy dwoma największymi ekipami na polskim YouTubie. Mowa oczywiście o Genzie oraz Dresscode, a jeżeli jakimś cudem ta sprawa was ominęła, to zachęcam do nadrobienia plotcastu oraz odcinka, w których wyjaśniamy, o co tam chodzi. Sporo internautów zadawało sobie pytanie, czy jest to ustawka, czy realny spór. W szczególności, że wyglądało to z boku trochę tak, jakby Kubicki i Michu byli tymi dobrymi, a Dresscode zachowywało się trochę gburowato.
Słuchajcie, statement będzie szybki, bo tutaj nie ma na czym się rozwodzić. Ile wy macie lat?
Bartku, jak byłeś u nas na odcinku na YouTubie, na kanale Dress Code, mówisz, że mamy problemy z komunikacją. Przypomnij sobie sytuację, jak zapraszaliście nas do domu Gen Z.
Dobra, już, ale widzisz, bo ty się znowu...
Nie, ale bo myślę, że to warto też powiedzieć, że co się działo w domu Gen Z, jak do was wbijaliśmy, jak wyglądała komunikacja.
Słuchajcie, ale bo... Dobra, słuchajcie.
Żegnamy, nie odpowiadamy więcej na takie rzeczy gówniane.
Jak się okazało, część internautów miało rację i to wszystko było faktycznie tylko jedną wielką podkrętką na odcinek do Genzie. W filmie pod tytułem Kto zrobi najlepszy prank wygrywa pieniądze, ekipowicze mieli zadanie, żeby wymyślić najlepszy prank i Bartek wraz z Michem wpadli na pomysł, żeby wkręcić całą Polskę, co na dodatek według samego Bartka Kubickiego jest definicją udanego żartu. Początkowo miał być to udział na gali Fame MMA, ale szybko pomysł Przerodził się w zaangażowanie w to dress code, co było naprawdę dobrym strzałem, bo cała masa ludzi się na to nabrała. Panowie wspólnie ustalili, kto tutaj będzie zapalnikiem całego konfliktu i jak już dobrze wiecie, padło na ekipę Bagiego. Cały ten donate na streamie u Bagiego, od którego ta cała drama się zaczęła, był wysłany przez Bartka, który w dodatku samego siebie nazwał bananem w nawiązaniu do dramy ze swoim udziałem.
Nowy członek Dress Code. Chodzi o pana Banana Kubickiego.
Swoją drogą powstał nawet z tego film na kanale Dress Code. Shot z fragmentem z transmisji, jak już dobrze wiecie, poszedł mega viralowo i już następnego dnia Kubicki zabrał się za nagranie swojego oświadczenia w sprawie tej afery.
Dobra, słuchajcie, wrzucam tą storkę, jeszcze ją wzbogacę o dwa pytania w stylu właśnie, że dlaczego wystawiliśmy chłopaków.
A co ciekawe, jeśli chodzi o to najbardziej kontrowersyjne story Dress Code, gdzie mówią, że nie mieli czasu na odpowiedź i nie widzieli jej, to w sumie poniekąd nie kłamali, bo Kubicki mówi, że faktycznie prywatnie dali mu znać, że wcześniej nie mogli się za to zabrać.
Zostało to wszystko troszkę zatrzymane w miejscu, no bo chłopaki mieli dosyć dużo, dużo zajętości, więc nie dawali odpowiedzi.
Jako że całość była konkursem, sam podsumował, że polecenie takim viralem, że nawet Lexi zastanawia ta drama, z automatu czyni go zwycięzcą, a na sam koniec materiału podkreślił, że między nim a Dress Code nie ma żadnej spiny,
Chciałem powiedzieć, że oficjalnie wyjaśnić, że nie mam żadnego problemu z nimi.
a od czasu do czasu podgryzają sobie tylko i wyłącznie dla żartów. Jak się okazuje, ogromna ilość internautów dała się wkręcić. Myślałam, że ta drama Bartka i Bagiego jest prawdziwa. Jezu, serio siedziałam i sprawdzałam ciągle rozwój tej dramy Bagiego i Bartka. Ale jak zawsze TikTokowi detektywi mieli rację, że to prank. Ja myślałam, że ta drama to prawda. Kręcił się nawet dziennikarz, który zapytał Bagiego o całą ustawkę.
No powiem szczerze, że ja byłem w szoku, że to naprawdę był prank. Jak ty w ogóle zareagowałeś na tą propozycję, kiedy Bartek do ciebie zadzwonił i zaproponował tą sytuację?
Kurde, no robimy fajne rzeczy, Bartek jest ziomkiem, Gen Z są ziomalami. Myślałem, że może będzie taka śmieszna akcja, którą moglibyśmy zrobić.
Ale spodziewałeś się, że w ogóle to osiągnie aż taką skalę?
Ostatnie na pewno miesiące są dla mnie mocno zadziwiające. Mam dużo przemyśleń o tym, że po prostu, wiesz, lekkie potknięcie moje to się równa jakieś nagłówki. Może nie aż tak jeszcze, ale że po prostu wszyscy piszą o tym, TikToki, szoty. Jest to dla mnie trochę nowa rzeczywistość, a z drugiej strony dzieje się tyle fajnych rzeczy w ostatnim czasie i poznaję tyle fajnych osób, więc chyba to trochę przyćmiewa ten lęk przed byciem cały czas sobą w internecie.
A wy daliście się wkręcić, czy ewidentnie czuliście, że coś tutaj śmierdzi? Koniecznie dajcie znać w komentarzach.
Kostek nie ma ostatnio dobrego czasu w internecie, a jego decyzje pozostawiają wiele do życzenia. Ostatnio internauci odkryli pewną rzecz, która jeszcze bardziej świadczy o tym, że influencerowi w ostatnim czasie idzie coraz gorzej. Kostek to już były członek projektu Gen Z, który trafił do uniwersum ekipy dzięki udziałowi w programie Twoje 5 minut. Wystąpił w drugiej edycji tego formatu i był wówczas najmłodszym uczestnikiem, ponieważ miał dopiero co ukończone 18 lat. Mimo młodego wieku udało mu się wygrać program razem z Julitką, dzięki czemu dołączył do ekipy Gen Z. Szybko jednak fani zaczęli zauważać, że Kostek nie czuje się w tym komfortowo i nie bawi się zbyt dobrze podczas nagrań. Z czasem influencer postanowił odejść z Gen Z, o czym poinformował widzów na jednym z filmów. Wyznał wtedy, że nie odnajduje się w takim kontencie i wolałby tworzyć coś skierowanego bardziej do starszych odbiorców. Dodał również, że lepiej odnajduje się w pracy indywidualnej.
Ja jestem bardzo mocnym indywidualistą, dużo bardziej wolę działać sam, no a przede wszystkim dużo bardziej wolę działać w innym kontencie, mniej zorganizowanym, bardziej chaotycznym.
Reszta Gen Z dodała także, że każdy z nich ma inną wizję projektu, co często wymaga kompromisów, a z Kostkiem trudno było się dogadać.
I bardzo kochamy to, co robimy, ale to jest normalne, że wizje niektórych osób na projekt są po prostu inne, że te wizje nas wszystkich się trochę różnią.
Przez bardzo długi czas próbowaliśmy wypracować jakieś tam wspólne flow tej pracy i wspólnie działać, no ale niestety nasze różnice względem podejścia do pewnych spraw różnią się na tyle, że no jest to po prostu niemożliwe.
Po publikacji materiału reakcje widzów były bardzo zmieszane, jednak wielu z nich czekało na solowy content Kostka. Niestety, mimo upływu niemal roku od odejścia z Gen Z, w sieci niewiele się o nim mówi. Mimo wcześniejszych planów i zapowiedzi na jego kanale pojawiło się zaledwie kilka filmów, a większa część widzów nie kryje rozczarowania kierunkiem, w jakim podążyła jego kariera. Jednym z tych filmów był materiał o kupieniu przez niego nowego auta, którym było BMW, oraz zrobienie całego tuningu, dzięki czemu dostaliśmy godzinny film. Już wtedy sporo osób krytykowało Kostka za nieregularność i małą aktywność w internecie. Jak czytamy, gdzie te mocne i ekstremalne filmy? Od 3 miesięcy totalna cisza. Przypomniałeś sobie hasło do YouTube'a? Jak się okazało, internauci zauważyli, że właśnie to auto jest przez niego wystawione na sprzedaż. W opisie możemy przeczytać, że wykup końcowy auta będzie wynosić około 200 tysięcy złotych, a raty Kostek spłaca do teraz. Co więcej, okazało się, że sprzedaje także mieszkanie, o którym jeszcze niedawno nagrał film. Informacje te wywołały bardzo duże emocje wśród widzów, ponieważ jeszcze parę miesięcy temu zarzekał się w swoim filmie, że nigdy nie sprzeda tego auta, nawet jeśli miałby zostać bankrutem.
Naprawdę, tak się tym jaram. I już na wstępie sobie postanowiłem, że nigdy w życiu nie sprzedam tego samochodu. Nigdy. Ono zostanie, choćbym zbankrutował, to schowam je tak, żeby CBŚ go nigdy nie znalazło, nie zabrało na swoje parkingi.
Do tego wszystkiego dołożyła się też jego ostatnia drama, która miała miejsce na planie Studni do matury, bo początkowo Kostek miał się pojawić w filmie w formie epizodycznej roli, a jego zadaniem było w humorystyczny sposób pouczać dzieci o jeździe w kasku. Pewnie się domyślacie, że miało to w śmieszny sposób kontrastować z jego wizerunkiem, ponieważ uchodzi on za totalnie nieodpowiedzialnego gościa. Mimo jasnych wytycznych w scenariuszu, gdy zaczęli kręcić sceny, Kostek zaczął mówić, że za rok, czyli obecnie, rola ta będzie się kłócić z jego wizerunkiem oraz wpłynie negatywnie na jego PR. Stwierdził też, że społeczność uzna go za nieautentycznego i że za rok będzie w całkowicie innym miejscu.
To wychodzi za rok ten film, co nie? Pewnie jakoś tak. Nie, stary, ja już jestem, kurwa, wiesz, w innym miejscu. Będę robił takie rzeczy, że mi to się w ogóle PR-owo nie zgra, no nie? Że jakby się zastanawiam, czy nie zrezygnować.
No to wytłumacz tutaj widzom, nie?
Za rok to jakby moja społeczność, która będzie mnie oglądać, nie, no, przestanę być dla nich autentyczny, jak to zobaczę. Będą co za... No nie, no chuj, nie oglądam go już, mam go w p***dzie.
Jak pewnie zdążyliście zauważyć, wcale tak nie jest, a on został skrytykowany za swoje zachowanie. Kostek chciał budować swoją karierę solo, odcinając się od Gen Z, ale jak na razie jego plany wyraźnie nie wypaliły. Sprzedaż auta, które jeszcze niedawno było poniekąd symbolem jego sukcesu, oraz sprzedaż mieszkania tylko pogłębiają wrażenie, że coś tu jest nie tak. A jeśli chodzi o jego PR, cóż, chyba wyszło całkowicie odwrotnie niż planował, a fani coraz częściej wytykają mu niekonsekwencje i brak działania. To chyba nie jest ten wielki nowy etap, na który czekali, natomiast sieć zaczęły podbijać wielkie artykuły z dopiskiem. Nie chciał nagrywać dla trzynastolatków. Polski youtuber musi sprzedać mieszkanie i samochód. Myślę, że warto dodać, że ogłoszenie dotyczące mieszkania zostało dodane 1, a to dotyczące auta 2 kwietnia, co mogłoby wskazywać na chęć zrobienia żartu na prima aprilis. Ale w tym wypadku pozostawiam wam pytanie. Dlaczego ogłoszenia są nadal aktywne? Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, co wy o tym sądzicie i co waszym zdaniem mogą zwiastować takie dziwne kroki. Jeżeli nie chcecie, żeby te lub inne informacje was ominęły, to subskrybujcie kanał Plotkary. Zapraszam was na nasze Instagramy i bądźcie na czasie.